sześćdziesiąt, dwa cztery diesel, sto dziewięćdziesiąt koni. Tu mamy kolektor dolotowy i tutaj mamy map sensor. Warto ten czujnik wyczyścić, ponieważ on współpracuje razem z E G R-em. Gdy on będzie zawalony sadzą, może taki E G R wtedy źle pracować. Czujnik już mamy poluzowany. Ten czujnik już przydałoby się wyczyścić. Jest już troszkę oblepiony sadzą. Wyczyścić można go delikatnie szmatką i do tego, e, jakimś preparatem do nagaru, aby nie uszkodzić też tego czujnika. Wypięcie z wtyczki go jest bardzo łatwe. Tu mamy przycisk. Musimy go nacisnąć i czujnik wychodzi.